To the end of the life. Brim full of Asher on the 45. Well, it's a brim full of Asher on the 45. Brim full of Asher on the 45. Well, it's a brim full of Asher on the 45. Everybody needs a bosom for a pillow. Everybody needs a bosom. Everybody needs a bosom for a pillow. Everybody needs a bosom. Mine's on the 45.
Fuck sanitizing, 'cause I'm a virus. So dirty like the old Osiris. I never tiptoe when I'm on papyrus, 'cause my words bleed through band-aids, can't hide this.
Siemano, z tej strony n3jxiom. No jak widzicie, głos mam dalej trochę zjechany. No ale jakoś się udało, mogę nagrywać. Tak, dobra, przejdźmy sobie do zarządzania drużyną i może tutaj będę ustalał skład, a wam powiem co i jak. Obyło się bez żadnej operacji, tak. Trochę podrasowałem tą historię, korzystając z okazji, że jest Prima Aprilis. Naprawdę głos miałem cholernie zjechany. Nie mogłem długo nic mówić, potwierdzić wam to Lachu. Jak z nim gadałem na Skype'ie, gadałem. Pisałem albo szeptałem, bo inaczej się z nim nie mogłem porozumieć. Zobaczmy sobie jeszcze statystyki. O kurde, trochę chyba popełniłem błąd z tym, że odszedłem od Słowenii, bo ją trochę na szczyt wywiodłem w naszej grupie. No ale cóż, gramy teraz z nią mecz i miejmy nadzieję, że uda się nam od nich odbić. No i co, ja się z wami żegnam, gramy meczyk. Tak jest, mecz z moją dawną reprezentacją. Myślę, że jesteśmy w stanie ich pokonać, tym bardziej, że no, jesteśmy mocną drużyną, nie ukrywajmy, ale gramy na wyjeździe i to będzie dodatkowy plus dla naszego rywala. No ale wróćmy tutaj do akcji, ponieważ 9. minuta, piłkę ma Darida.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Darida wchodzi w pole karne, uderza, ale broni bramkarz, no i jeszcze nieudana dobitka ze strony napastnika Czech.
Jest szansa! Obronił, ale piłka na boisku.
Tym razem akcja drużyny ze Słowenii, no i karny, kompletnie nie wiem za co, prawdopodobnie była tam ręka, no ale nie zmienia to faktu, że Hubnik sprowokował, ja pierdzielę, sprowokował karnego.
Tak jest, rzut karny, nie ma wątpliwości.
Teraz Koren czy Petr Czech? A jednak Koren, Petr Czech nie wyczuł tego karnego.
Nie pomylił się. Pewny strzał w jego wykonaniu.
No i w 21 minucie Słowenia wysuwa się na prowadzenie.
Wspaniała bramka, nie pierwsza i nie ostatnia w jego wykonaniu. To jest gwiazda. Prawdziwa, która potrafi jedynie udowodnić zespołu.
Aktualnie mam tabletkę na gardło w ustach, więc musicie wybaczyć, ale przez jakiś czas będzie słychać takie ciumkanie czy coś takiego. Inaczej nie mogę mówić. Ale walczyliśmy dalej. Tutaj mamy 45 minutę, doliczony czas, piłkę ma Plasil.
Plasil.
Plasil, piękne podanie od Nancy Dadecit i...
Ależ okazja!
A i teraz no to zrąbał to całkowicie.
Zdecydował się na strzał. Nie wiem, czy to był strzał, czy też podanie.
58 minuta, no i mamy rzut rożny po strzale Plasila.
Nie miał z obroną tego strzału z daleka żadnych problemów bramkarz.
No i zobaczmy sobie, kto tutaj wykona ten rzut rożny, ale Hubnik!
No zobaczmy, jak mocne uderzenie głową.
I tak jest, ten zawodnik, który sprowokował rzut karny, teraz się nam odpłacił i strzelił bramkę w 60.
Ta bramka daje wyrównanie w meczu.
minucie.
No, tego, że go pokonają, się nie spodziewałem.
Ale z drugiej strony
Kiedyś trzeba ulec. Dosadka sytuacja.
Bardzo trudna do obrony piłka, po koźle, praktycznie nie do obrony. Ale tutaj mamy 64. minutę i rzut wolny naszego przeciwnika i... No i niestety bramka, pięknie wykonany rzut wolny, świetna wrzutka w pole karne na główkę.
Dzięki tej bramce prowadzą. I obrońca za bramkę.
No i Słowenia prowadzi 2-1.
Coraz częściej to się staje w nowoczesnym futbolu. Znakomicie gra głową ten zawodnik.
Mieliśmy zmiany na boisku, pojawili się nowi zawodnicy.
Łukasz wkracza do gry.
Musieliśmy coś zmienić w naszej grze, naprawdę trzeba było atakować. 85. minuta, rzut rożny i Milan Baroš!
Barosz. Wyrównanie na kilka minut przed końcem spotkania.
Tak jest. Ten zawodnik, który przed chwilą się pojawił na boisku, strzela bramkę na 2-2. No i takim też wynikiem zakończył się ten mecz.
Kibice tej drużyny mogą teraz delektować się tym golem. Wyrównanie i to w takim momencie. Cóż za dramaturgia. To był bardzo wyrównany mecz, prawda?
Siemanko, witam się z wami po meczu ze Słowenią, który zremisowaliśmy 2-2 z zawodnikiem meczu został Koren.
Racja, nawet gdyby nie zakończył się remisem, to trudno by powiedzieć, czy jeden zespół był lepszy.
No i co, lecimy dalej, szkoda, że nie udało się nam go wygrać. A teraz czeka nas mecz z... Teraz już ligowe mecze, już ligowe mecze. Tylko z kim my gramy? Z Brighton, czyli z drużyną Jacoba. Czemu ja w reprezentacji? What the fuck? Okej. Właśnie, no... Sami mi to doradzaliście, żeby porzucić tą kadrę, no bo... To nie jest to, to nie jest to, no o Norwegii, no super. Nie, sorry, ale odrzucamy. Lecimy dalej, no i teraz czeka nas mecz z Brightonem. Naprawdę trudny przeciwnik, 7. pozycja w tabeli mówi samo za siebie. No więc co, trzeba będzie ustalić dosyć mocny skład na to spotkanie. Na bramce nie Kotorowski, na bramce Hensey. Tradycyjnie na prawej stronie Marek Bartraczyk to... Kogo dać? No zbyt szybki to Mark Bartra nie jest. A na kontrę to głównie szybkich zawodników potrzebuję, ale obrońca też nie musi być jakoś super szybki. Dobra, kogo damy? A Montoya, zapomniałem o Montoi, Jezus Maria. Na środku tradycyjnie Daniel Carrico i Kurt Zuma. Na lewej stronie André Santos, czyli nasz świetny zakup z Arsenalu. Stary zawodnik, stary, 29 lat, a naprawdę rozwinął się w naszym klubie, no z czego się cieszę. Na defensywnym pomocniku można zagrać Doumbia. Na prawej pomocy w sumie czemu nie David Beckham, tylko lewą pomoc trzeba będzie zmienić i to zdecydowanie. I w międzyczasie jeszcze wam coś powiem. Dostałem antybiotyk, który się nazywa Cefuroximum, tak jest. No i pomogło to po jakimś 3 dniach wróciło do mnie głos. Nie taki, jaki miałem wcześniej, no ale mimo wszystko głos, mogłem mówić, okej? Dobra, to było dobre.
Dobra, i jaki mamy skład? Na środkowym pomocniku ofensywnym zagra Stefan El Shaarawy, a tak to będzie Kevin Doyle i Sigurdarson, czyli stara para napastników. Niestety Milik jest dalej kontuzjowany, ale miejmy nadzieję, że nasz Polak niedługo wróci do gry. Jeszcze na ławkę usiądzie Marone, no i okej. Chociaż może Peszko? Dobra, zamiast Pachary Peszko. I w sumie taki skład może zostać. Okej, dobra, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia po skrócie tego spotkania. Mecz z Brightonem, kolejny mecz ligowy. No i tutaj naprawdę nie będzie łatwo, ponieważ Brighton to jest dobra drużyna, 7. miejsce w tabeli. Trzeba będzie powalczyć, gramy u siebie, więc myślę, że będzie to jakieś wsparcie dla nas. Damy radę, ja w to wierzę.
Ligowe emocje, walka, nieustępliwość. To wszystko w spotkaniu, na które zapraszają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Tutaj mamy 5. minutę, no i Beckham podaje do Doyle'a, Kevin Doyle.
A teraz Beckham.
Kevin Doyle trochę nieudolnie próbuje przydryblować. Podaje do, a jednak nie, David Beckham przyjmuje piłkę i co to?
Próbował ślizgiem.
Ależ, no, niespodzianka trochę.
Jest okazja! Gol! Tak oto mamy pierwszą bramkę w meczu.
Jakim cudem znalazł się tam Stefan El Shaarawy i umieszcza on piłkę w siatce w 8 minucie. Świetne podanie Davida Beckhama.
Prześledźmy spokojnie, jak pięknie i czysto uderzył.
No i prowadzimy.
Od razu z pierwszej piłki, ale dostał fantastyczne podanie.
Naprawdę świetna asysta Davida Beckhama, wspaniale tam znalazł Włocha. I prowadzimy 1-0, tutaj 18 minuta, no i pięknie Michael Smith uderza wolejem.
Podał do partnera. Łupkuje! Strzela!
Jeszcze tam przydłużył tą piłkę jakiś zawodnik Brightonu główką, podał do Michael Smitha, a Michael Smith umieścił piłkę w siatce, no i jest remis w 19 minucie.
Gol! I mamy remis w tym spotkaniu. Myślę, że do tego strzału w powtórce nasz komentarz jest zbyteczny.
Chyba że powiemy idealne wykończenie. Golkiper był bezradny. Z takiej odległości nikt się nie myli.
Świetne wykończenie Michael Smitha. No ale tutaj mamy 27 minutę, piłkę ma Sigurdarson, oddaje do Doyle'a, Kevin Doyle wspaniale znajduje Davida Beckhama, David Beckham!
Rzutem z autu pod polem karnym rywala rozpoczną grę. No, będzie gol!
I prowadzimy 2-1 w 28 minucie, co 10 minut nam te bramki wpadają.
Gol! Pokonał bramkarza.
Jak tak dalej pójdzie, to mecz się zakończy wynikiem jakimś 8-0. 8-0 to się raczej nie zakończy, bo już straciliśmy jedną bramkę. Okej, 54 minuta, Beckham.
Mogą kontratakować.
Beckham wchodzi w pole karne, Beckham, no i faulowany David Beckham w polu karnym.
Czy to wykorzysta?
No i rzut karny do naszej drużyny.
Gwizdek arbitra dyktuje 11.
I teraz pytanie, kto będzie egzekwował ten rzut karny? Jeszcze mamy zmianę w drużynie Brightonu, zamiast Buckleya pojawi się David Lopez.
Słuszna decyzja trenera. Jego zespół przegrywa, zdecydował się na zmianę. Miejmy nadzieję, że będzie z niej pożytek.
Sigurdarson. I Sigurdarson pokonuje Kuszczaka. No niestety polski bramkarz, znaczy się stety w sumie, spuścił ten karny i w 56 minucie prowadzimy aż 3-1.
Umieszcza piłkę w siatce. Zimną krwią wykorzystuje ten rzut karny. Powiększają przewagę tą bramką. Różnica między tymi drużynami jest coraz większa.
Tutaj natomiast mamy 66. minutę. Piłkę ma Sako. Sako wchodzi w pole karne.
Jest przy piłce i może dośrodkowywać.
Sako uderza i jak ta piłka wpadła do bramki?
Będzie strzelał, ale piękna bramka.
Połamała ręce Kuszczakowi, czy co? What the fuck?
Spójrzmy na powtórkę tej bramki, która nie daje już szans rywalom.
What the fuck, man? Zobaczcie, jak ta piłka leciała, ona leciała poza bramkę, a Kuszczak tak jakby ją sobie wrzucił do bramki.
Musiałoby się stać coś niesamowitego, aby mogli zremisować w tym meczu.
No serio nie kminię, o co chodzi. Zobaczcie jeszcze raz na powtórce. Wow, no. Dziwna bramka, ale to nie zmienia faktu, że prowadzimy aż 4-1.
Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne.
To natomiast 80. minuta, no i niefartowne wybicie piłki przez Sigurdarssona.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
Piłkę ma Hammond. Hammond, no i teraz Kurt Zouma do niego podchodzi. I Kurt Zouma, ależ błąd tutaj popełnia, no i Michael Smith umieszcza piłkę w siatce i 4-2 w 82.
Świetne podanie. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Ale jaka bramka!
minucie.
Ależ jest skuteczny.
No kompletnie nie wiem, co tam Kurt Zouma chciał zrobić, no ale to nie zmienia faktu, że już straciliśmy bramkę.
To jego drugie trafienie.
87. minuta, piłkę ma Michael Smith, Michael Smith, no i będzie niebezpiecznie Michael Smith, ale jednak piłkę łapie Hensey.
Próbuje teraz ślizgiem. Uwolnił się spod opieki, ma dużo miejsca. No strzela! Prosto w bramkarza.
Wybijają, ale niestety źle. Piłkę ma Hammond, podaje do Michael Smitha.
Udane podanie. Sędzia odgwizdał faul, który zatrzymał znakomicie rozwijający się atak.
Mamy rzut wolny dla Brighton, naprawdę 90. minuta już tutaj jest, a oni dalej nas cisną. No i Michael Smith, no i niestety.
Nie czekał, już rozpoczęta gra. Czy to wykorzysta? Brawo! Faul!
Masakra, jakby ten mecz trwał jeszcze 5 minut, to kto wie, może by Brighton doprowadziło do remisu.
Prześledźmy tę bramkę, która zwiastuje dramatyczną końcówkę spotkania.
No ale zakończyło się wygraną 4-3 dla naszej drużyny.
Wyglądało na to, że spokojnie utrzymają dwubramkową przewagę, ale teraz sytuacja całkowicie się odmieniła.
Teraz czeka nas dużo trudniejszy mecz, ponieważ z Evertonem w FA Cup.
Emocje chyba sięgną zenitu, ale wydaje mi się, że stracili jednak decydującą bramkę.
No najwyraźniej na poważnie zabrali się.
Okej, Sako powiedział, że chciałby zagrać w następnym meczu. A teraz czeka nasze spotkanie z Evertonem. Naprawdę trzeba pochwalić naszych zawodników za dobrą grę w poprzednich spotkaniach, ponieważ muszą wrócić zmotywowani, muszą grać zmotywowani w tym meczu. Myślę, że Everton jest w naszym zasięgu. Wtedy no, graliśmy dużo lepiej od Evertonu. No a niestety niefartownie, niefartownie. Przegraliśmy to spotkanie. Okej, trzeba ustawić atak. Jak to umiejętnie zrobić, ponieważ nasi zawodnicy są zmęczeni. Shit, przecież to są morale. Chwila. O, dobra, Jezu, ale ja pomyliłem. To w takim razie mogą grać, dobra. Damy Maronę i chyba Peszko jeszcze zagra sobie w pierwszym składzie. Peszko zamiast Davida Beckhama. Kogo tutaj jeszcze można dać? Mamy naprawdę dużo tych obrońców w składzie. Chyba trochę za dużo. O'Hara zamiast Dumbi i chyba taki skład jak najbardziej może zagrać. Będzie to trudne spotkanie, nie oszukujmy się. Ale miejmy nadzieję, że uda się nam wygrać i awansujemy do dalszej fazy turnieju FA Cup. Jeszcze tutaj Tottenham gra z Liverpoolem, to też ciekawe spotkanie.
Będzie trudno, będzie trudno, nie oszukujmy się. Everton nie mógł nam jakichś stwarzać wielkich sytuacji. Nie stwarzał jakiegoś wielkiego zagrożenia w poprzednim meczu, ale wykorzystywał swoje sytuacje. Miejmy nadzieję, że w tym meczu będzie odwrotnie. Tutaj Howard wybija piłkę, ale piłkę przyjmuje Sigurdarson, podaje do Doyle'a.
Doyle.
Doyle!
Ciekawe, co nam dzisiaj pokaże ten zawodnik.
Doyle wchodzi w pole karne, Doyle nabiera prędkości, a jak Doyle się rozpędzi, to jest niczym czołg i Doyle!
Możemy liczyć, że błyśnie dziś klasą.
Jest okazja!
Ależ strzał dziwny, ale nie zmienia to faktu, że piłka znalazła drogę do siatki i w 12 minucie prowadzimy 1-0 po strzale Kevina Doyle'a.
Doyle pokonał bramkarza. Pierwszy strzał i od razu bramka, stuprocentowa skuteczność.
Dziwnie, dziwnie ta piłka leciała, takim lekkim lobem tutaj zajeżdżało, ale ostatecznie prowadzimy 1-0, a tutaj po raz kolejny piękne przyjęcie piłki, piłkę ma Stefan El Shaarawy.
Pienaar. A i teraz strata. No zobaczmy, czy sobie poradzi.
El Shaarawy wchodzi w pole karne, El Shaarawy podaje do Sigurdarsona i prowadzimy 2-0.
Świetnie urwał się teraz napastnik obrońcy. Uderzenie w stronę bramki. O, bramka!
Co się dzieje? Naprawdę w 26 minucie prowadzimy 2-0 i w tym momencie to my jesteśmy w dalszej fazie turnieju FA Cup. No więc co? Trochę brzydko zagramy, super defensywny i zmiany zdecydowanie defensywnie.
Na boisku dwóch nowych graczy.
Beckham i O'Hara zamiast Sako i Stefana El Shaarawy. I gramy po prostu defensywnie, bronimy się.
Tego pojedynku. W drugiej połowie przegrywają, wprowadza do gry nowego gracza.
72 minuta, Howard wykonuje rzut wolny, piłkę przyjmuje Daniel Carrico, ale niefortunnie podaje do Gibsona.
Ale wspaniała akcja, co z niej wyniknie?
Teraz Naismith, Naismith czy Hensey, ależ to zamieszanie w polu karnym, ale ostatecznie udało się nam oddalić to zagrożenie.
No teraz mają szansę.
85 minuta, no i naprawdę napierał nas ten Everton, napierał nas.
Kibice i może coś oddobywa. Uwaga, zacentrował w pole karne.
Piłkę ma Naismith. Naismith zamieszanie w polu karnym, Gibson uderza, ale broni!
Jest szansa!
Ależ fenomenalna interwencja teraz Henseya.
Kapitalny bramkarz. Bramkarz to dzisiaj prawdziwa ostoja tego zespołu.
No strzał po rykoszecie i naprawdę było blisko. A teraz mamy Howarda w polu karnym i co się tutaj dzieje?
Brawo! Popatrzmy, co się dzieje. Niespotykana sytuacja. Również bramkarz udał się w pole karne rywali.
Gibson uderza. Jeszcze dobija Distin, ależ fenomenalnie broni!
Oddaje strzał. Odbił piłkę.
Hensey uratował on nas w tym spotkaniu. Hensey. Zawodnik meczu, bez dwóch zdań. To on nam tak naprawdę załatwił awans do półfinału w turnieju FA Cup, ale cała drużyna grała świetnie, świetnie naprawdę. A z kim gramy następny mecz? Z Tottenhamem. No i tutaj zdecydowanie nie będzie łatwo, ponieważ Tottenham jest naprawdę bardzo dobrym zespołem. A następna para to Fulham kontra Manchester City. Chyba tutaj wygra w Manchester City, tak mi się wydaje. Mamy nagrodę z turnieju. No i co? No i co? Powoli już będę kończył ten odcinek informacyjno-Wolverhamptonowy. Rosja i Australia. Chyba bardziej bym już wolał Rosję. O, dobra, Milik wraca po kontuzji. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Naprawdę cieszę się, że udało mi się obyć bez tej operacji, że wróciłem. No i na razie.